Witajcie bardzo serdecznie, moi drodzy, w kolejnej prezentacji postaci. Tym razem zaczynajmy, zaczynaliśmy od Batmana, no i czas na kompana, wiernego towarzysza kompana Batmana. Oczywiście, słuchajcie, mowa o właśnie tym oto gościu, Robinie. Moi drodzy, Robin bardzo fajnie wygląda. Zobaczcie, jak jego teksturki wyglądają. Tutaj robi się troszkę czarny. Tak mniej więcej wygląda Robin. Jego animacja. Mam nadzieję, że Wam się ona podoba. No ale zobaczmy dalej jego umiejętności. Proszę bardzo, możemy zmieniać się teraz w skafandry, które mamy do wyboru, do koloru. Zacznijmy, słuchajcie, od właśnie od Robina kombinezon ochronny. Tak mniej więcej wygląda Robin w kombinezonie ochronnym. Jak widzicie, możemy tutaj niszczyć różne obiekty, dzięki czemu też dostajemy za to automatycznie pieniądze, więc to jest bardzo fajna opcja. Może też wsysać te żółte, czerwone i zielone klocki Lego i z tego budować różne rzeczy. No jak widzicie, możemy też strzelać do tych wszystkich obiektów. Proszę bardzo, tak wygląda właśnie Robin w tymże stroju, czego obejrzyjmy tak dokładniej. Tak, proszę bardzo, to jest numer tego jego skafandra, ile klocków ma w sobie. Moi drodzy, zaczynajmy kolejny Robin kostium techniczny. Tak wygląda Robin w kostiumie technicznym. Bardzo ładnie, proszę, tu jest jakiś komputerek na jego plecach. Myślę, że można sobie popatrzeć, pooglądać, jak to wszystko tutaj wygląda. No i popatrzmy na parę animacji, jakieś kombosy, jak w Tekkenie. Co on tutaj ma? Jak widzicie, przywozi nam, dzięki temu dostajemy jakiegoś wiernego robota, który się jakoś tak dziwnie bawi, skacze, et cetera. Tak wygląda, jeżeli chodzi o kostium techniczny. Kolejny kostium to kostium świetlny. Kostium świetlny, moi drodzy, możemy rozświetlać sobie ciemne obszary, ciemne miejsca. Moi drodzy, tak on wygląda. Proszę bardzo, jak skacze nasz wierny kompan. No i tutaj kombosy. Na K mamy właśnie takie, taką, takie możliwość oświetlania swojej drogi. Tyle jeżeli chodzi o, słuchajcie, ten strój. Ojejku, jejku, jejku, kochany. Troszkę jest tutaj problemów. No dobrze. Teraz mamy kostium nurka. Jak widzicie, nie tylko Batman posiada kostium nurka, ale i również Robin. Tak wygląda Robin w kostiumie nurka. Proszę bardzo, pięknie.
Elegancko. Chciałoby się rzec. Jak widzicie, mamy taki wystrzał, taki laser pod K. Pod K mamy laser, natomiast pod H zwykle, zwyczajne strzelanie. Tak mniej więcej wygląda właśnie strój Robina. No i kolejny strój. Robin kostium z hełmem, tak, czyli gdzie ma odporność na tą odporność na tą kontrolę nikogo innego jak Brainiaka, słuchajcie. No i właśnie tak wygląda nasz e, prześwietny Robin, moi drodzy. Jest kolejna postać z Lego. I zacznijmy. Słuchajcie, no animacje takie jak mieliśmy w podstawowym Robinie. No dobrze, teraz przedostatni kostium magnetyczny, czyli możemy się tutaj przyciągać różne obiekty swoim magnesem, bądź wspinać się na niedostępne, do niedostępnych terenów. No i tak wygląda, słuchajcie, ten jego kostium. Ja jeszcze pozwolę sobie popatrzeć na jego dodatkowe opcje. Jak widzicie, tu jakieś dziwne animacje, tegeszy, śmegesy. No i ostatni kostium kuli. W tym kostiumie Robin może stać się, wejść do takiej kuli i różne mechanizmy dzięki niej otwierać. Proszę bardzo, tak wygląda ten kostium. Jeszcze popatrzmy animację. Pod K możemy stać się tą właśnie kulą, o której Wam wspomniałem. I możemy się toczyć. Tyle, moi drodzy, jeżeli chodzi o Lego Batman trzy postać Robina. Niebawem kolejne postacie, które mam również odblokowane. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!